Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na vloga z aktualizacją. No powiem szczerze, że nie wyrobiliśmy się z sufitami. Czasu mamy coraz mniej, w zasadzie ten czas nam się już skończył, bo pan, który nam robił łazienki, już przyszedł robić nam gładzie. Na początku byliśmy gdzieś tam umówieni na październik, listopad, no ale zwolniło się miejsce, więc powiedział nam jakiś czas temu, że pod koniec września zaczyna, tak więc zaczął. Już tutaj część rzeczy jest poszpachlowana, no i trochę się dzieje. My niestety mamy do skończenia jeszcze tych sufitów dosyć sporo. Jak możecie zobaczyć, to <laughs> jeszcze nie jest skończone. Tu jeszcze brakuje nam drugiej warstwy i dwie warstwy są do tego momentu, a tutaj dalej jest wszędzie jedna warstwa i to Oskar będzie kończył prawdopodobnie jutro. Dzisiaj niestety wyskoczył mu jeszcze wyjazd. Pokoje mamy ogarnięte, więc nie ma dramatu. Tam już sobie może działać z gładziami, a tu jeszcze mamy ten element do skończenia. Druga warstwa jest jeszcze do zrobienia w pralni. W ogóle nie mamy zrobionych sufitów jeszcze w spiżarce. I tutaj będzie troszeczkę jeszcze więcej pracy, ponieważ nie dość, że tu nie ma sufitów zaczętych, to tutaj jeszcze trzeba będzie obudować tą rurę od odpowietrzenia, więc no na pewno tutaj trochę więcej czasu zejdzie, ale cały salon generalnie jest zrobiony, wygląda całkiem spoko. Teraz jest tutaj takie trochę dziwne światło, bo ten niebieski tak odbija, że jest dosyć zimno, ale powiem szczerze, że no całkiem fajnie to wygląda i zrobiła się przestrzeń. To, co musimy zrobić, to musimy ściągnąć mleczko ze ścian, więc to też będzie do ogarnięcia. To, co musimy zrobić, to musimy posprzątać, bo wszędzie jest po prostu bałagan niesamowity. Tu Wam mogę pokazać, że przyjechały do nas toalety. Myślę, że o toaletach zrobimy sobie taki osobny, mały, krótki odcinek właśnie na temat tego, na co zwracaliśmy uwagę i dlaczego te toalety, a nie inne. No i tu już zrobiłam przymiarkę, ponieważ do toalety bardzo się bałam, że nie zmieści nam się ta misa. Zrobiłam przymiarkę <laughs> samej deski, więc no powinno być ok. Szału z miejscem nie ma, ale dramatu też nie będzie. Szczerze mówiąc, trochę mi się gryzie ten biały kolor tutaj z tą umywalką w kolorze beżowym.
No ale gdzieś tam mam nadzieję, że jak dojdą jakieś dodatki, taki drewniany słupek tutaj chciałabym sobie postawić na jakiś ręczniczek, czy na takie elementy jak mydło, no to może trochę inaczej będzie. No i jeszcze będzie lampa w kolorze białym. Co do lamp zaraz Wam też pokażę, co do nas przyjechało. Ja już się tak po prostu nie mogę doczekać tego wykończenia, bo coraz więcej rzeczy jest już takich fajnych i coraz więcej rzeczy fajnych można wybierać i te pieniądze są wydawane nadal, ale jednak trochę bardziej to cieszy. Tu mamy skończone, tu mamy skończone. Jeśli chodzi o pomieszczenie, które jest jeszcze do ogarnięcia, no to jest garaż. I tu będzie masakra, z tym totalnie nie zdążyliśmy. I tutaj też jest masakra, jeśli chodzi o bałagan. Tu musimy wszystko ogarnąć i wszystko posprzątać. Tam jest pełno śmieci, tu już czekają gładzie, także jest masakra, roboty po prostu pełno. Więc cóż, no, musimy się zabrać za to, co trzeba. Ale zanim to pokażę Wam te lampy. Wybaczcie warunki, ale po prostu w garażu jest teraz otwarta brama i jest fajne światło, żeby Wam pokazać. Tak się prezentuje nasza pierwsza lampa, a w zasadzie klosz do naszego salonu. Jest tak duży, że ciężko mi jest go zmieścić w kadrze. Tak wygląda ta lampa. To jest klosz z juty. Ma dosyć specyficzny zapach, ale myślę, że no, on za chwileczkę tak naprawdę zniknie. Uważam, że wygląda bardzo ciekawie. No i to, w jakiej to było cenie, to jest po prostu szok i niedowierzanie. Wrzucę Wam linka do tej lampy w opisie, możecie sobie sami sprawdzić, w jakiej ona jest cenie. No i myślę, że naprawdę dosyć mocno się zdziwicie, bo ta cena jest naprawdę fajna. Tym bardziej porównując do jakichś lamp typu West Wing albo innych H&M Home czy tego typu sklepów. Po prostu cena jest nieporównywalnie niska, wykonanie jest naprawdę spoko. Ta lampa jest bardzo duża, bo ona ma chyba 45 cm średnicy, o ile dobrze pamiętam, także jest naprawdę spora. I to jest lampa typu pająk, czyli my będziemy mogli wyregulować sobie bardzo fajnie jej ustawienie w momencie, kiedy przyjdzie stół i ewentualnie można zmieniać jej położenie później w trakcie, bo jakby same podłączenie, przewód będzie w jednym miejscu, a w drugim miejscu będzie jakiś ewentualny haczyk, który będzie podtrzymywał ten przewód, no i sprawiał, że lampa będzie po prostu zwisała kawałek dalej. My nie bez przyczyny wybraliśmy taką lampę, bo zaraz Wam pokażę, jaka sytuacja wydarzyła się po prostu u nas na suficie.
w salonie, więc taka u nas idealnie się sprawdzi. Wybraliśmy przewód w kolorze czarnym, ale jest jeszcze do wyboru biały, więc myślę, że też całkiem ciekawie może się to prezentować. Także tak wygląda nasza lampa do salonu nad stół. Co do innego oświetlenia, to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale mam jeszcze drugą lampę, a w zasadzie drugi klosz, który mogę Wam zaprezentować. Jest on tutaj dosyć skromnie wyglądający, bo to jest taka zwykła matowa kula, do której dobierzemy pewnie jakąś ciepłą żarówkę, którą powiesimy sobie w toalecie. Efekt końcowy też na pewno Wam pokażę. Ona również była w bardzo fajnej cenie. To, o czym mówiłam, czyli właśnie fuck up z sufitami, no to oczywiście <laughs> źle wymierzony kabel. Nie wiem, jak to się stało, nie pytajcie, po prostu Oskar jak robił sufity, to zapytał, gdzie ma być stół. No to pokazałam, że stół mniej więcej będzie gdzieś tam, gdzie stoi teraz ten podnośnik, więc tak zrobił kabel. Tak mniej więcej też wspólnie w sumie ustaliliśmy, bo ja chciałam trochę dalej, ale Oskar mówił, że dalej to nie, bo zaraz będzie stół stał na przejściu i tak dalej. No więc ustaliliśmy, że w tym miejscu kabel jest spoko, ale po wymierzeniu wymiarów wyspy i tego, jak wyspę chcemy mieć dużą, a chcemy mieć naprawdę dużą, bo ona będzie miała 2,20 na szerokość i na głębokość metr lub 1,20 m. To jeszcze zobaczymy właśnie, jak nam wyjdzie z wymiarami. Natomiast już wiemy, że kabel na pewno jest w złym miejscu, bo my tu sobie nawet rysowaliśmy, wyspa kończy się no gdzieś powiedzmy, że tu, więc tak naprawdę pierwsze krzesło już by wchodziło na wyspę, a chciałabym, żeby to jednak było tak troszeczkę bardziej oddzielone. I z naszych wyliczeń wynika, że tu, <laughs> gdzie jest napisane tu i jest zrobiony krzyżyk, powinien być przeniesiony kabel, ale już nie chcieliśmy się w to bawić, bo trzeba by było odkręcać dwie warstwy sufitu. No więc stwierdziliśmy po prostu, że zamówimy taką lampę, która umożliwi jakby podłączenie jej tu, ale zwisanie w tym miejscu, dzięki czemu też będziemy mogli sobie idealnie wyregulować miejsce zwisania tej lampy. Więc jeśli też macie taki problem, że niedokładnie wiecie, gdzie będzie stół, niedokładnie jeszcze wiecie, gdzie ma być lampa, to myślę, że taka lampa typu pająk to jest po prostu idealne rozwiązanie. Z takich ciekawostek, co jeszcze mogę Wam pokazać, to są, słuchajcie, takie próbki, które sobie zamówiliśmy, ponieważ gdzieś na Instagramie u jakiejś dziewczyny zobaczyłam, że w łazience ma takie imitacje belki rustykalnej i bardzo mi się to spodobało. Stwierdziłam, że u nas też by to pasowało. No może nie belka jakby tak duża jak tutaj, ponieważ my mamy dość nisko sufit, mamy standardowy wymiar 2,60.
Ale taka cieńsza, no myślę, że naprawdę spoko. Po zobaczeniu tych próbek jednak stwierdziliśmy, że no nie do końca wpisuje się to w nasz klimat. Te belki są zbyt rustykalne, nie są tak delikatne, jak powiedzmy by to było ze zwykłym drewnem. Nie wiemy też, czy nasz sufit utrzymałby prawdziwe drewno, więc dlatego zdecydowaliśmy się na belki ze styroduru. To jest po prostu zwykły styropian i naprawdę wygląda to całkiem naturalnie, więc jeśli ktoś z Was chciałby, marzy sobie o takich belkach, a konstrukcja dachu czy sufitu nie do końca na to pozwala, no to taka belka, imitacja belki jest, myślę, bardzo fajnym rozwiązaniem. Wstawię Wam link w opisie do strony, z której to sobie zamawialiśmy. My jednak rezygnujemy z pomysłu, ale pokazuję, bo jest to naprawdę fajny, ciekawy pomysł i myślę, że nie jednej osobie może się to spodobać. Do wyboru są różne, różniste, różne grubości. Tak jak widzicie, mogą to być naprawdę takie bele w dosyć dużym przekroju, w różnych kolorach i pewnie możecie to sobie wymyślić w różnej konfiguracji. No my jednak rezygnujemy, ale pokazuję, bo dla mnie to była nowość i po prostu nie wiedziałam, że ze styroduru można zrobić coś takiego, także polecam, jeśli komuś się coś takiego podoba. Dobrze, moi drodzy, to taka krótka aktualizacja z naszej budowy. Będę na bieżąco nagrywać i pokazywać Wam, co się tutaj dzieje. Mam nadzieję, że już za chwilę spotkamy się tutaj w pięknym, białym, wygładziowanym wnętrzu i że będziemy w tym momencie już wybierać farby, malować, kłaść podłogi i myśleć o przeprowadzce. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!